Halo, halo, dobry wieczór, z tej strony Chłopski Rozum. Jest dwudziestego trzeciego marzec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i niedawno minął rok, odkąd nie nagrywałem na YouTube'a. Należą Wam się małe wyjaśnienia, co, jak, czemu i dlaczego tak się w ogóle wszystko wydarzyło. Otóż wiele w moim życiu się zmieniło. Otóż um, urodziło mi się drugie dziecko, wróciłem na etat, mam firmę na głowie, mam firmę na głowie oraz rodzinę na utrzymaniu i zwyczajnie tego czasu na nagrywanie na YouTube jest mniej, a że tak powiem, że wcale, wcale go nie ma. Cały mój czas bierze rodzina, firma oraz praca moja, mojej żony. No i tak to, tak to, tak to leci. Jako że jest sobota i teraz zakończył się mecz Francji z Niemcami. Jakoś dzisiaj mnie naszła mała ochota, żeby pogadać sobie do kamery, odpowiedzieć Wam na parę pytań. Jakiś taki lekki, lek, lekkiego kopa motywacji dostałem, więc sobie dzisiaj porozmawiamy, poodpowiadamy na pytania. I taki jest plan. Nie będę tutaj w materiale nic, żadnych tutaj cięć robił i, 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 i tutaj powiedzmy, że oszukiwał. Polecimy sobie, oszukiwał w cudzysłów oczywiście, polecimy sobie tak, jak wszystko leci, żebym nie musiał dużo tutaj też poświęcać czasu na, na obróbkę i, i, i ten czas, który mógłbym poświęcić równocześnie na, na coś innego, tak? Więc tyle tytułem wstępu. Ja też dzisiaj rano dodałem post na Chłopski Rozum w karcie społeczność, żebyście zadawali pytania. Ja z chęcią Wam na wszystko podpowiadam. No i pojawiły się tutaj dwa pytania. Może nie dwa pytania, tylko dwa posty od użytkowników, od widzów, w którym jest kilka pytań i poodpowiadam Wam na te pytania na luzie, bez stresu. Jest sobota, trzeba się troszeczkę wychillować, tak? Więc lecimy z pierwszym pytaniem. Takie tam osiemdziesiąt osiem o dwójka dzieci. Gratulacje. Chłopski, super, super, że się odezwałeś. Chodzicie jeszcze do tej restauracji Mykonos. Yy, dzięki, tak. Yy, no, drugie się urodziło, tak jak wspominałem. Odezwałem się, trochę mnie nie było, prawda? Czy chodzimy do restauracji Mykonos? Nie, nie chodzimy.
Kiedy ostatnio byliśmy, no chyba nawet przypuszczam wtedy, kiedy pojawił się film, jeszcze jak było pierwsze dziecko z moją żoną. No fajnie wtedy było, ale teraz myśmy się, że tak powiem, przebranżowili, prze, przesiedli na restaurację włoską, również u nas w miejscowości, w której mieszkamy, a mieszkamy w miejscowości Stolzenau. Pozdro twojej firmy, dla mnie to najbardziej interesujące z Niemiec. Dzięki, dzięki. <laughs> Ze swojej strony postaram się to wszystko zmienić, nagrywać oczywiście częściej. No i taki jest plan. Drugi komentarz napisał Autobusiarz Dobry Geld. Szanowny panie, śledzę pana kanał od, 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 koło, od koło roku i ostatni brak pana filmu zauważyłem. No tak jak wspominałem, yy, życie się obróciło do góry nogami, yy, no i wyszło jak wyszło. Jeśli zechce pan zerknąć na moje filmy, to pozna pan, że przymierzam się do wyjazdu do Niemiec. Kto wie, może doceni pan mój projekt i o nim nadmieni ku pokrzepieniu innych, którym moje materiały się przydadzą. Pytanie. Co z gramatyki niemieckiej odbiera pan jako trudne oraz które zagadnienia są dla pana proste? Nie wiem, drogi kolego, czy wcześniej miałeś do czynienia z językiem niemieckim, czy nie? Czy się uczysz poprzez swoje filmy, czy również starasz się uczyć innych? Bo z tego, co widzę, po ostatnim twoim filmie wypisywałeś sobie przez półtorej godziny na kartce odmiany czasowników. Na innym filmie, przepraszam, zerknę sobie, bo nie mam dokładnie w głowie, zachowania podczas wypadków, podwozie, nadwozie, martwe pole, redukcja emisji spalin, układ chłodzenia silnika. Yy, Znaczy się, ja tych wszystkich filmów nie widziałem, a jeżeli mogę tutaj mówić o, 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 o miniaturkach, co tych na miniaturkach jest mówione, to jest taka bardzo, że tak powiem, gramatyka szczegółowa, ym, która y, zasadniczo czy się przyda, jeżeli się dopiero uczysz niemieckiego. W małym stopniu na pewno tak, no, ale jeżeli, y, tak jak mówię, y, nie miałeś styczności z gramatyką niemiecką y, i, i ogólnie z językiem niemieckim, to raczej w, takie w taką szczegółową gramatykę bym nie wchodził. Raczej bym się starał na twoim miejscu dużo słuchać niemieckiego i, i, i podążać za tym, tak? Bo gramatyka gramatyką, ale jeżeli jak już dojdzie do spotkania z jakimś tam Niemcem, powiedzmy, a też trzeba brać pod uwagę to, że w różnych rejonach różnie rozmawiają tym niemieckim, tak? Powiedzmy w okolicach Hanoweru, czyli w Stolzenau, tam gdzie mieszkam, To tutaj posługujemy się czystym niemieckim, tak? On jest czysty, zrozumiały, powiedzmy, i, i, i nie ma tego problemu. Ale w zeszłym roku byłem w okolicach, gdzie to było? Kawałek przed albo kawałek po za Norymbergą i, i, i tam jak się, jak rozmawiałem i, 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 i osoba, z którą właśnie rozmawiałem, mówiła powiedzmy takie R, jak my mówimy, nie? Takie bardzo czyste, że tak powiem, a w północnych Niemczech to nie ma R, tylko jest takie R, R, tak, w ten sposób to się wymawia, nie? A tam za Norymbergą to już się mówiło w ten sposób, że R, R, tak jak my mówimy, jak mówią powiedzmy osoby tam z Rosji, z Ukrainy i tak dalej, nie mają tego akcentu R, nie? No i ja tam się pytałem, skąd pani pochodzi. On powiedział, że ona się tutaj urodziła, nie? Mówię, ale, ale pani, R jest takie, tak, że tak powiem, nie niemieckie, nie? Ale to, to tak jest, że my jesteśmy Mittelfranken, nie? Oni są Mittelfranken i oni tak po prostu mówią. Z kolei na drugi dzień, jak poszedłem tam, powiedzmy, na plac, jak to się mówi, na zewnątrz, to była właścicielka, która gadała też z tym człowiekiem i po prostu mi tego człowieka trudno było zrozumieć, zważając na to, że ja po prostu mieszkam teraz w innym środowisku, obracam, obracam się z innymi ludźmi i to niestety inaczej wszystko inaczej się rozumie. Z kolei na bajerach <laughs> też gadają inaczej i, i po prostu wydaje mi się, że w każdym, nie wiem, czy to mogę powiedzieć landzie, czy w każdym um, innym y, miejscu trzeba się tego języka, powiedzmy, trochę uczyć na nowo, powiedzmy prze, przepro, przeprogramować, tak? E, ale wracając do tematu, e, tak jak widzę w Twoich filmach, to bardzo się skupiasz na, na takich, e, e, na takiej szczegółowej gramatyce. Jeżeli się uczysz, to raczej wolałbym słuchać, bo jeżeli, tak jak mówię, dojdzie do spotkania, to nie będziesz miał czasu myśleć i wyszukiwać odpowiedniego e, słowa e, jakiegoś tam szczegółowego, tak? E, no tak, no jeżeli bym się też uczył gramatyki, to uczyłbym się przede wszystkim podstawowej. E, jeżeli jesteś początkującym, cały czas podkreślam. E, a wszystko, e, co dalej, to, to będzie przychodziło, nie? Ale nie umniejszam temu, że Każda forma nauki, którą prezentujesz w swoich filmach, jest oczywiście dobra, tak? Jeżeli robisz również te filmy, żeby, że ci to daje jakąś motywację i, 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 i napędza cię w tym, to rób to dalej, tak? Każda forma nauki uważam, że jest dobra. Jeżeli przede wszystkim masz tą motywację i coś cię napędza, to idź w tym kierunku, tak? Co tam jeszcze, kolego, pisałeś? Już patrzę. Yy, Już tutaj jestem, ale yy, aha, no i właśnie co było dla mnie z gramatyki takie proste i najtrudniejsze. Zasadniczo ja nie zwracałem na to, na to uwagi i nauczyłem się podstawowej yy, gramatyki, podstawowych yy, składań, powiedzmy skła- podstawowego składania zdań i tym yy, szedłem, bardziej, bardziej się starałem iść w tym kierunku, żeby zrozumieć to, co ludzie do mnie mówią, a nie żeby gramatycznie super dobrze się wypowiadać. Bo przede wszystkim najważniejsze jest to, że masz zrozumieć, a to jak odpowiesz, to już jest, to ma mniej do znaczenia, no bo co z tego, że będziesz znał gramatykę, jak nie będziesz wiedział, co ludzie do ciebie mówią, nie? W tym sensie. Yy, Okej. Yy. Ale tak, doceniam, doceniam to, to, to co robisz i, i tak jak powiedziałem, że każda forma nauki jest, jest dobra yy, i tyle. Kolejne pytanie, czy wynajmował Pan mieszkanie z administracji i czy zechce Pan podzielić spostrzeżeniami na tym szlaku od zera przez podpisanie umowy i otrzymanie kluczy? Nie, nie wynajmowałem mieszkania z administracji i zasadniczo nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem, bo jeżeli otrzyma się mieszkanie z administracji, że też tak powiem ze spółdzielni, to za mieszkanie się płaci mniej niż w przypadku jak się wynajmuje normalnie od kogoś, tak? Bo ze spółdzielni jest zwyczajnie, zwyczajnie taniej. No i mógłbym tak zrobić, ale czemu tego nie zrobiłem? Ja siebie pytam i, i, i inni się mnie pytają, dlaczego tak nie zrobiłem. W sumie, w sumie nie wiem i nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ale ym, ostatnio się nawet zainteresowałem tym tematem, bo ja oczywiście wynajmuję mieszkanie. Ym, generalnie, jeżeli chodzi o, o, o dostanie mieszkania z miasta czy ze spółdzielni, to też nie jest tak wszystko hop siup. Zaczynając od tego, że dostają powiedzmy mieszkania socjalne, bo to się tak nazywa, że tak powiem ci, co mają najmniejsze dochody. Ja tego nie wypisywałem, więc ja tylko mówię to, co, to, co słyszałem. Ci, co dostają najmniejsze dochody, albo ci, co mają zwyczajnie yy, więcej dzieci, albo ym, tam, gdzie powiedzmy yy, kobiety w ciąży pod tym względem. I też jeżeli chodzi o czas oczekiwania, to też zależy gdzie, ale może być również długi, tak? Ja ostatnio się pytałem, ile się czeka na mieszkanie w miejscowości Augsburg, to jest na Bajerach. No i powiedzmy tam w Augsburgu, jakby się do, chciało dostać mieszkanie, to trzeba czekać około siedem lat, więc kawałek czasu jest. Jeżeli chodzi powiedzmy o mieszkanie w innym rejonie, czyli powiedzmy jakieś dziesięć kilometrów od Augsburga, to tam trzeba czekać na mieszkanie około dwóch lat, ale trzeba złożyć wniosek i każdy ten wniosek może złożyć nawet w przypadku takim, że ja mieszkam na północy Niemiec. I jak jest w innych rejonach, trudno mi powiedzieć. Yy, niestety nie wiem. Yy, tak to wygląda, ale niemniej uważam, że, że warto takie podanie złożyć, warto złożyć taki wniosek. Yy, no bo przede wszystkim dlatego, żeby, żeby yy, mniej płacić i wydaje mi się, że wtedy nie ma też takich problemów jak powiedzmy z, z naszymi vermieterami, czyli z, z tymi, co wynajmują mieszkania, bo oni też niektórzy są tacy, że często trzeba się prosić, często trzeba czekać na coś, żeby coś dostać, otrzymać, żeby coś naprawił. Czasem to jest też męczące i uwłaczające, ale też nie zawsze. Więc uważam, że tak czy siak warto złożyć taki wniosek. Zawsze można nie przyjąć. Yy, I tyle. Kolejne pytanie jest, yy, czy wyobrażenie, że na jedzenie na jedną osobę wyda się pięćset euro miesięcznie, jest wciąż aktualne, uwzględniając obecnie ceny? Yy, jeżeli chodzi o, yy, jeżeli chodzi yy, na jedną osobę pięćset euro miesięcznie, no to tak jak mówię i, i tak jak myślę, że to wszystko zależy, kto jakie ma <laughs> potrzeby i kto jak się tutaj stołuje, tak? Ja uważam, że pięćset euro jest dosyć, dosyć dużo. Powiedzmy jakieś trzysta euro miesięcznie na jedzenie, jak się wyda, to jest trzysta czterysta euro, ale pięćset wydaje mi się, że nie. E, że to jest trochę za dużo. Fakt, że od paru lat raczej em, ceny są wyższe niż jak siedem lat temu tutaj przyjeżdżałem, powiedzmy, nie wiem, strzelam dwadzieścia do trzydziestu procent. Ale żeby wydać pięćset euro na jedzenie, no to chyba, żeby się kupowało jakieś, albo by się stołowało inaczej niż ja, ale wydaje mi się, że takie trzysta czterysta to tak.
Czy brał Pan udział w kursie językowym dla emigrantów? Tak, brałem udział w kursie językowym dla emigrantów. To było około siedem lat temu, sześć i pół, no ale tak zaokrąglam siedem, bo siedem będzie w październiku. Ja już przyjechałem z podstawami języka niemieckiego do Niemiec, umiałem powiedzmy pięćset słów, wiedziałem, jak się składa zdania, wiedziałem, co w jakiej kolejności jest, podstawowe słownictwo znałem, poszedłem na kurs dla takich ludzi jak ja. Twierdziłem generalnie, że, że nic nie umiem, ale z tego, co słyszałem, że są kursy w zależności od twojego, powiedzmy, twojej wiedzy na temat języka niemieckiego. Ja uważam, że umiem bardzo słabo niemiecki. Jak tam przyszedłem, to ludzie po prostu, że tak powiem, to był kurs chyba A jeden, taki całkowicie podstawowy, że składali się Ich bin Kamil, ich bin einunddreißig Jahre alt, zum Beispiel, nie? Na przykład. I to było takie totalne podstawy, podstawy, podstaw. E, pochodziłem tam powiedzmy, nie wiem, strzelam siedem dziesięć razy byłem, już potem nie poszedłem. Dla mnie to było troszeczkę za proste, ale też się troszeczkę dziwiłem, że byli tam ludzie, którzy mieszkają z dziesięć lat w Niemczech i oni przychodzą na kurs języka niemieckiego, który jest totalnie od podstaw, czyli A, A jeden, nie? To było takie dziwne. Eee, no ale być może też źle trafiłem, no jeżeli jest możliwość nauki i, i, i wybrania sobie jakiejś grupy albo dostosowania się do poziomu, który powiedzmy, w którym jesteś, do grupy, do której powinieneś trafić, coś w tym kierunku, to no tak jak mówię, no uczyć się warto, tak? I, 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 i każdy, powiedzmy, sposób na naukę też jest dobry, nie? No. Co uważa Pan o legalizacji, o legalizacji pierwszego kwietnia? Z tego co wiem, to w, mówimy tutaj o legalizacji marihuany. Z tego co wiem, to chyba ma wejść pierwszego kwietnia, czyli za osiem dni. Zasadniczo to nic w moim <laughs> życiu nie zmieni. To nic w moim życiu nie zmieni. Zasadniczo nie jestem jakimś palaczem marihuany, ani, ani nigdy nie byłem, aczkolwiek nie mówię, że nigdy nie próbowałem, bo próbowałem. Jeżeli chodzi tutaj o, o możliwość załatwienia sobie tutaj marihuany czy, czy innych tam środków, to tutaj nie ma <laughs> najmniejszego problemu. Wystarczy mieć jakiekolwiek znajomości bądź kolegę, kolegów z pracy, a oni to już powiedzmy mają te znajomości, więc kto chce, to sobie załatwi, kto nie chce, to sobie nie załatwi i, i, i tak to wygląda. I tak jak wspomniałem, że w moim życiu to niczego nie zmienia. Może być, ale bez tego też można żyć, nie? E, tak, z wyrażami, z wyrazami szacunku, autobusiarz dobry geld. Pozdrawiam Cię, kolego. E, no i tyle. E, no to leci nam już tutaj dziewiętnasta minuta. Krótko na temat. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, możecie zadać je w komentarzu na dole. Ponadto yy, i postaram się poodpowiadać yy, może w święta wielkanocne, bo tutaj zostajemy w Niemczech, więc pytajcie tutaj w komentarzu na dole. Postaram się tutaj coś dla Was również ponagrywać. Jeżeli Was interesuje, co się na co dzień u mnie dzieje, czym się zajmuję, yy, co mnie pasjonuje, to ja postuję, postuję, powiedzmy, powiedzmy, pokazuję swoje życie codziennie na Instagramie kamil kropka fotofilms. Macie linka tutaj w komentarzu na dole, możecie mnie, powiedzmy, śledzić i również napisać do mnie i obejrzeć wszystko, co się dzieje tutaj wokół, wokoło mnie, tak? Także trzymajcie się, miło było Was wszystkich widzieć. Trzymajcie się ciepło. Cześć.